Medytacja z malowaniem mandali. Harmonia światła. Witaj. Do przeprowadzenia tej medytacji z malowaniem mandali będziesz potrzebować kilku rzeczy, które pomogą Ci w pełni zanurzyć się w procesie i czerpać z niego jak najwięcej korzyści. Oto lista. Wybierz swoje ulubione narzędzia do kolorowania. Mogą to być ołówki, kredki, flamastry, farby akwarelowe, pastele olejne lub inne materiały, których lubisz używać. Znajdź ciche i wygodne miejsce, gdzie będziesz mogła się zrelaksować i skupić na kolorowaniu. Może to być stół w kuchni, biurko w pokoju czy wygodne krzesło w ogrodzie. Jeśli lubisz, możesz włączyć cichą, relaksacyjną muzykę w tle, która pomoże Ci w osiągnięciu stanu głębokiego relaksu. Jeśli chcesz dodać do medytacji elementy aromaterapii, zapal świecę zapachową lub kadzidło. Wybierz zapach, który Cię uspokaja i wprowadza w stan relaksu. Miej pod ręką coś do picia, aby móc się napić w trakcie medytacji, jeśli poczujesz taką potrzebę. Jeśli planujesz medytować na podłodze, zadbaj o wygodę. Użyj poduszki do siedzenia lub koca, aby poczuć się komfortowo. Jeśli zadbałaś już o ciche i spokojne miejsce, gdzie nikt nie będzie Ci przeszkadzał i gdzie możesz usiąść, całkowicie się zrelaksować i oddać tej chwili, możemy zaczynać. Przed sobą masz przygotowane materiały do malowania, kartkę papieru, ołówek, flamastry, kredki lub farby. To Twoja przestrzeń do twórczości i medytacji. Teraz zamknij oczy i pozwól sobie na chwilę relaksu. Weź głęboki wdech przez nos. Zatrzymaj powietrze na chwilę, a następnie powoli wypuść je przez usta. Powtórz to kilka razy, pozwalając swojemu ciału i umysłowi na odprężenie. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Poczuj, jak napięcie opuszcza Twoje ciało. Skieruj uwagę na swoje stopy.
Poczuj, jak rozluźniają się palce u stóp, a następnie całe stopy. Skieruj swoją uwagę na łydki, pozwalając im się rozluźnić. Powoli przesuwaj swoją uwagę od kolan, ud, bioder, brzucha, klatki piersiowej, ramion, dłoni, szyi i twarzy. Każdy wdech przynosi spokój, a każdy wydech coraz głębsze uczucie relaksu. Wyobraź sobie teraz, że znajdujesz się w pięknej, naturalnej przestrzeni. Może to być spokojna polana w lesie, piaszczysta plaża nad oceanem, czy też kwitnący ogród pełen kwiatów. To miejsce jest pełne spokoju i harmonii, idealne do medytacji. Powietrze jest świeże i czyste, a słońce delikatnie ogrzewa Twoją skórę. Słyszysz śpiew ptaków, szum wody i cichy szelest liści poruszanych przez łagodny wiatr. Czujesz zapach kwiatów i roślin, a każdy oddech wypełnia Cię spokojem. Pozostań w tej wizualizacji przez chwilę, oddychając głęboko i spokojnie. Z każdym wdechem poczuj, jak energia natury wypełnia Twoje ciało, a z każdym wydechem uwalniasz wszelkie napięcia i stres. Jesteś w pełni obecna, w tej chwili, zanurzona w harmonii i pięknie natury. Teraz otwórz oczy i spójrz na kartkę przed sobą. Weź ołówek i zacznij delikatnie rysować okrąg w samym środku. Ten okrąg symbolizuje centrum Twojego spokoju i harmonii. Skup się na tym, jak czujesz ołówek przesuwający się po papierze. Pozwól sobie na całkowite zanurzenie się w tym procesie. Kiedy skończysz rysować okrąg, zamknij oczy i weź kilka głębokich oddechów. Wyobraź sobie, że ten okrąg to centrum Twojego wewnętrznego świata, Twojej istoty.
Kiedy będziesz gotowa, otwórz oczy i zacznij dodawać kolejne elementy do mandali. Może to być cokolwiek, co czujesz. Linie, kształty, ornamenty czy wzory. Skup się na każdym pociągnięciu ołówka. Pozwól, by Twoja ręka prowadziła Cię intuicyjnie. Każdy kształt i wzór, który dodajesz, to część Twojej wewnętrznej podróży. Wyobraź sobie, że każdy dodany element przynosi nowe uczucie spokoju i harmonii. Każda linia i kształt to krok ku wewnętrznej równowadze. Pozwól sobie na pełne zanurzenie w tej chwili, w tym procesie tworzenia. Jeśli Twoje myśli zaczynają błądzić, delikatnie skieruj swoją uwagę z powrotem na mandalę. Obserwuj, jak linie i kształty łączą się ze sobą, tworząc piękne, organiczne wzory. Każda część Twojej mandali jest wyjątkowa, tak jak każda chwila w Twoim życiu. Wszystko jest częścią większej całości. Gdy już skończysz szkicować swoją mandalę, zamknij oczy i oddychaj głęboko i równomiernie, czując, jak powietrze wypełnia Twoje płuca i jak powoli je opuszcza. Każdy oddech to nowy początek. Każda chwila to nowa możliwość.
Gdy poczujesz, że jesteś gotowa, możesz otworzyć oczy i zacząć kolorować swoją mandalę. Wybierz kolory, które do Ciebie przemawiają, które wprowadzają Cię w stan spokoju i radości. Każdy kolor ma swoje znaczenie. Każda barwa wnosi coś wyjątkowego do Twojej mandali. Kolorując, skup się na tym, jak kolory harmonizują ze sobą, jak tworzą piękną, spójną całość. Maluj mandalę bez pośpiechu i bez oceniania, kierując się intuicją. Wybieraj kolory, które przyciągają Twoją uwagę i wywołują uśmiech na Twojej twarzy. Każdy kolor niesie ze sobą energię i emocje, które chcesz wprowadzić do swojego życia. Może to być spokój, radość, miłość czy wdzięczność. Podczas kolorowania pozwól sobie na całkowite zanurzenie się w procesie. Skup się na każdej barwie, na tym, jak kolory mieszają się ze sobą, tworząc harmonijną całość. Pozwól sobie na pełne wyrażenie siebie poprzez kolory. Podczas malowania wróć myślami do ogrodu, który wcześniej sobie wyobraziłaś. Zobacz, jak twoja mandala staje się częścią tego ogrodu, tej przestrzeni. Może ona rośnie na jednym z kwiatów, może jest ścieżką, po której stąpasz, może jest zachodzącym słońcem nad oceanem. Poczuj, jak energia, którą wkładasz w tworzenie mandali, harmonizuje się z otaczającą cię przyrodą.
Teraz zamknij na chwilę oczy i wyobraź sobie, że stoisz w centrum swojej mandali, otoczona pięknem natury. Poczuj, jak promienie słońca ogrzewają Twoją skórę, jak delikatny wiatr pieści Twoje włosy. Skup się na uczuciu jedności z naturą, na tym, jak Twoja mandala staje się mostem łączącym Ciebie z wszechświatem. Teraz z zamkniętymi oczami weź kilka głębokich oddechów. Poczuj, jak każdy wdech wprowadza do Twojego ciała świeżą, czystą energię, a każdy wydech usuwa stres i napięcie. Skup się na oddechu. Pozwól sobie na całkowite zanurzenie w chwili obecnej. Z każdym wdechem wyobraź sobie, że wdychasz spokój i równowagę. Z każdym wydechem wyobraź sobie, że wypuszczasz wszystkie negatywne emocje i myśli. Wdech, spokój i równowaga. Wydech, uwolnienie i oczyszczenie. Otwórz oczy i koloruj nadal swoją mandalę. Powoli, bez pośpiechu. Bądź cała w tym procesie.
Teraz zatrzymaj się na chwilę i spójrz na swoje dzieło. Wyobraź sobie, że znajdujesz się w samym środku swojej mandali. Otacza cię piękno kolorów i kształtów, a całość emanuje spokojem i harmonią. Poczuj, jak energia mandali wypełnia twoje ciało i umysł. Każdy oddech to wdech harmonii i spokoju. Każdy wydech to uwalnianie napięcia i stresu. Z centrum mandali zaczyna emanować delikatne, ciepłe światło. To światło symbolizuje spokój, harmonię i miłość. Światło powoli wypełnia całą mandalę, rozświetlając każdy jej zakątek. Poczuj, jak to światło przenika twoje ciało, wypełniając cię spokojem i radością. Z każdym oddechem światło staje się jaśniejsze i bardziej intensywne. To światło symbolizuje twoją wewnętrzną mądrość i spokój. Pozwól sobie na pełne zanurzenie w tej chwili. Jesteś w centrum swojej mandali, otoczona światłem i spokojem. Każdy oddech wprowadza cię w stan głębszej medytacji. Każda chwila to nowe doznanie harmonii i radości.
Pozwól, by to światło przeniknęło do Twojego ciała. Poczuj, jak każda komórka Twojego ciała jest wypełniona tym światłem, jak Twoje ciało staje się lekkie i pełne energii. Poczuj, jak to światło usuwa wszelkie blokady i napięcia, jak przynosi uczucie głębokiego spokoju i harmonii. Gdy uznasz, że Twoja mandala jest gotowa, odłóż narzędzia i zamknij oczy. Weź kilka głębokich oddechów i poczuj spokój oraz satysfakcję z wykonanego dzieła. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Poczuj, jak Twoje ciało i umysł są pełne harmonii i spokoju. Zauważ, jak pięknie prezentuje się każda część mandali, jak całość tworzy harmonijną kompozycję. To Twoje dzieło, Twoja medytacja, Twój spokój.
Gdy poczujesz, że nadszedł moment, aby zakończyć medytację, zamknij oczy i przez chwilę pozwól sobie na poczucie wdzięczności za ten czas, który poświęciłaś sobie. Za chwilę, gdy otworzysz oczy, możesz powrócić do swojej codzienności, ale zabierz ze sobą ten spokój, tę harmonię i radość, którą stworzyłaś w czasie tej medytacji. Pamiętaj, że możesz wracać do tego procesu zawsze, gdy będziesz potrzebować chwili relaksu i wyciszenia. Niech pokój i miłość zawsze będą z Tobą. Aloha.